Intencje to niezwykle potężne narzędzie, przy użyciu którego każdy człowiek może świadomie oddziaływać na swoją rzeczywistość. Może dosłownie zapraszać do swojego życia więcej tego, co jest z nim zgodne, więcej tego, czego świadomie pragnie. Więc jeżeli interesuje Cię temat intencji, jeżeli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób wyrażać intencje, żeby faktycznie przejawiały się w Twoim życiu, lub jeżeli wyrażone przez Ciebie dotychczas intencje nie spełniały się i chcesz poznać powód oraz rozwiązanie całego problemu, koniecznie obejrzyj ten film do końca. Cześć, mam na imię Bartek i pomagam ludziom podnosić poziom wibracji. W tym filmie porozmawiamy sobie o intencjach w bardzo praktyczny sposób, tak żeby nawet osoba, która nigdy w życiu do tej pory nie pracowała z intencjami, była w stanie zrozumieć, o co chodzi z intencją oraz w jaki sposób wyrażać intencje, żeby faktycznie przynosiły one namacalny efekt. Ale zanim przejdziemy sobie do filmu, krótka przypominajka. Tutaj na dole w opisie tego filmu znajdziesz link do bezpłatnego szkolenia, które jest związane z moim programem Alchemia. Alchemia będzie ponownie otwarta już od 20 czerwca. Otwieramy ponownie zapisy, także weź udział, zapisz się na to bezpłatne szkolenie, by dowiedzieć się więcej o samym programie i dołączyć do grona moich zadowolonych alchemików. Dobra, żeby nie przedłużać, przechodzimy sobie do tematu intencji. Więc na samym początku, czym w ogóle jest intencja? Tutaj, zobacz, przygotowałem taką <laughs> prowizoryczną planszę. Co to jest? To oczywiście jest człowiek, a to dookoła niego to jego energia. Musisz wiedzieć, że energia przeciętnego człowieka w ciągu przeciętnego dnia jest bardzo rozproszona. Jest rozproszona na milion spraw, milion rzeczy, a tak naprawdę to rozproszenie nie wynika oczywiście z niczego zewnętrznego. Rozproszenie energii wynika tak naprawdę z programów. Z programów obecnych w nieświadomym umyśle, które tak naprawdę prowadzą w życiu do tego, że nasza uważność, zamiast być sfokusowana na jednej rzeczy, jest po prostu rozbijana. Można by było wręcz powiedzieć, że nasza energia jest troszeczkę rozkradana przez wszystkie nieistotne, mało ważne lub w ogóle bezsensowne sprawy, na których jesteśmy wyuczeni tego, by się skupiać, by się nimi przejmować, by brać je serio, by traktować je bardzo poważnie i wydatkować na to naszą życiową energię.
Natomiast musisz wiedzieć, że energii oczywiście mamy jedną pulę, jedną ilość i jeżeli nasza energia jest wydatkowana na rzeczy, których nie chcemy, no to bardzo często później w życiu nie wystarcza jej już na to, czego byśmy chcieli. To troszeczkę tak jak z pieniędzmi, tak? Jeżeli mamy na przykład 1000 złotych i wydamy go na dywany, na ręczniki, na pierdoły, no to później może na przykład tych środków nie starczyć już na rzeczy, których byśmy naprawdę chcieli, czyli na przykład na jakiś, nie wiem, fajny wyjazd, tak? Cokolwiek, tak naprawdę cokolwiek. No i teraz właśnie wkracza intencja. Czym jest intencja? Intencja to nic innego jak świadome nadanie kierunku Twojej życiowej energii. Czyli wyrażenie intencji doprowadza do tego, że zamiast tych wszystkich tutaj porozpraszanych strzałek, Twoja energia zamienia się w jedną taką dużą, sfokusowaną na tym, czego pragniesz, strzałkę. I tak naprawdę nie ma tutaj nic podchwytliwego, nie ma tutaj nic, co byłoby trudne do zrozumienia. Intencja to nic innego jak nadanie kierunku, nadanie toru Twojej życiowej energii, tak żeby płynęła w stronę tego, czego pragniesz. I tutaj podkreślam, bo wiele osób zastanawia się nad tym, czy żeby wyrazić intencję, potrzebna jest jakaś specjalna, magiczna, tajemnicza formułka, tak? Absolutnie nie. Intencja to tak naprawdę wyrażenie. Moją intencją jest i nazwanie tego dokładnie po imieniu. Pamiętaj, najtrudniejszą rzeczą, najtrudniejszym elementem w całym procesie pracy z intencją jest tak naprawdę to, żeby pamiętać o tym, żeby intencje wyrażać. Tak naprawdę do tego się to sprowadza. Musisz o tym po prostu pamiętać i robić to regularnie. I tyle. I tak naprawdę tyle. Tutaj dodam jeszcze tylko, że jeżeli już zdecydujesz się na pracę z intencjami, to pamiętaj o jednym. Bardzo często ludzie, kiedy chcą zacząć korzystać z intencji, kiedy w ogóle chcą zacząć manifestować coś w swoim życiu, no to od razu porywają się z motyką na słońce. O co chodzi? Chodzi o to, że weźmy sobie przykład. To będzie <laughs> dużo łatwiejsze, dużo bardziej obrazowe. Wyobraź sobie człowieka, który nigdy nie biegał. No i ten człowiek nagle wymyśla sobie, że on pobiegnie w maratonie. No i zamiast skupić się na samym procesie, czyli na tym, żeby w ogóle zacząć biegać, żeby zacząć regularnie ćwiczyć, żeby zacząć przygotowywać się do tego maratonu, on jest jedynie sfokusowany na przebiegnięciu maratonu. Tak jakby jakikolwiek inny bieg nie był bieganiem, nie prowadził do tego, że poprawia się kondycja, masz więcej siły i w końcu docelowo pobiegniesz w tym maratonie, tylko tak naprawdę uważał, że istnieje tylko maraton, tak? Że żaden trening, żadne przygotowanie nie ma z maratonem absolutnie nic wspólnego.
No i właśnie, jeżeli chodzi o manifestowanie czegoś, tak, czy o pracę z intencjami, no to dużo ludzi ma takie podejście, że nie skupia się na tym treningu, na rozgrzewce, na przygotowaniu, czyli na małych rzeczach, rzeczach, które są dostępne już od ręki, tylko od razu patrzy gdzieś tam head daleko na to przysłowiowe słońce, tak, które chcemy przekopać motyką. No i niestety bardzo często prowadzi to do rozczarowań, bardzo często prowadzi to do frustracji, do zwątpienia w to, że osoby takie jak ja, które dzielą się taką wiedzą, takimi treściami, są szarlatanami, którzy wymyślają głupoty, które nie działają. No ale dobra, mam nadzieję, że ty do tych ludzi się nie zaliczasz, że wiesz o tym i doświadczasz tego, że faktycznie intencja ma niezwykłą moc i że przy jej użyciu możesz wpływać na rzeczywistość. Więc podkreślam grubą, czerwoną kreską. Pamiętaj o tym. Zacznij od małych rzeczy, rzeczy, które są proste, które są łatwe, odnośnie których nie ma w tobie wątpliwości, a zobaczysz, że intencje zaczną się spełniać. Jeszcze jedna rzecz. Pamiętaj, intencje nie muszą dotyczyć zawsze czegoś zewnętrznego. Intencje, według mnie, przede wszystkim powinny dotyczyć ciebie, tego, kim ty się stajesz, tego, jakim człowiekiem chcesz się stać i przy wykorzystaniu, przy użyciu intencji również możesz to zrobić, możesz wprowadzać zmiany w sobie. Dobra, ale idziemy dalej, bo to oczywiście jeszcze nie koniec. Wiesz już, jak działa energia przeciętnego człowieka, wiesz już, co zrobi intencja z energią przeciętnego człowieka, a ja już przekręcam kolejną planszę, żeby jeszcze lepiej ci to wszystko zobrazować. Więc teraz zobacz, spójrz. Tutaj <laughs> mamy radionadajnik, tak? Mamy antenę, która cały czas wysyła jakiś tam sygnał. Mamy też oczywiście radioodbiornik, przy użyciu którego możemy zestroić się z konkretną częstotliwością po to, żeby właśnie zacząć słuchać konkretnego radia. Więc teraz wyobraźmy sobie tak, że mamy tutaj radio A, które nadaje na jakimś tam paśmie, mamy radio B i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że każde twoje marzenie, każde twoje pragnienie, wszystko to, czego chcesz w życiu, już istnieje. I my jako ludzie mamy troszeczkę odwrócony sposób postrzegania życia i rzeczywistości. Zapamiętaj to. Postrzegamy życie odwrotnie, niż ono faktycznie działa. Dlaczego? Już tłumaczę. Zobacz, to nie jest tak, że pomysł, pragnienie czy marzenie pojawia się w twojej głowie, że ono jest przez ciebie wytworzone. Absolutnie nie. To, że marzenie, pragnienie, cokolwiek pojawia się w tobie, jest efektem tego, że dostrajasz swój odbiornik, czyli tak naprawdę siebie, swoje pole elektromagnetyczne, do konkretnego radia. I tak mamy oczywiście radio A, na przykład radio marzenia, radio B, radio pragnienia, radio C, problemy, radio D, trudności i tak dalej, i tak dalej. Tu oczywiście można by było sobie rozpisać całą dużą tabelkę z poszczególnymi częstotliwościami, tak? Jakie konkretne stacje radiowe w naszej rzeczywistości nadają. No ale właśnie, chodzi o to, zmierzam do tego, że jeżeli w tobie pojawia się już jakieś marzenie, pojawia się jakieś pragnienie, pojawia się chęć do jakiegoś konkretnego doświadczenia w twoim życiu, to jest dla ciebie informacja, to jest dla ciebie sygnał, że jesteś dostrojony czy dostrojona do takiej, a nie innej stacji radiowej. No i teraz bardzo ważna rzecz. To jest ten moment, to jest ten element, w którym wiele ludzi popełnia błąd, chociaż nie wiem, czy można nazwać to błędem. Myślę, że często wynika to po prostu z niewiedzy albo z braku wykonywania odpowiedniej pracy nad sobą, pracy, której uczę właśnie między innymi w alchemii. Więc teraz posłuchaj. Jeżeli jesteś dostrojony czy dostrojona, tak? Pojawia się w tobie marzenie, na przykład egzotyczny wyjazd na wczasy. I wyrażasz sobie intencję. Chcę pojechać do egzotycznego kraju X, czy na wyspę X i spędzić tam miło czas. Kiedy to robisz, jesteś dostrojony, powiedzmy sobie tutaj, do radia B. Intencja zostaje wysłana, natomiast później w ciągu dnia, na przykład idziesz do pracy, wkurzy cię szef, jedziesz po zakupy, ktoś ci, nie wiem, zastawi miejsce parkingowe, idziesz załatwić sprawę do urzędu, jest tam kolejka. Wszystkie te zdarzenia, które pojawiają się w ciągu twojego dnia, sprawiają do tego, że zmienia się częstotliwość twojego odbiornika, zmienia się twoja częstotliwość, a przez to ty, zamiast odbierać to radio B, na którym nadawali piękny program o egzotycznej wyspie, na której ty spędzasz swój urlop, dostrajasz się do na przykład Radio Złość, tak? Radio Złość, na którym jest wkurzenie na szefa, wkurzenie na człowieka, który zostawił ci miejsce w parkingu, czy złość na urzędy i tak naprawdę funkcjonariuszy publicznych, dlatego że musisz czekać w kolejce. O co chodzi? Chodzi o to, że za każdym razem, kiedy ty wyrażasz intencję, będąc na konkretnym paśmie częstotliwości, to jest dosłownie tak, jakbyś dzwonił, tak? Wykonywał telefon do reportera prowadzącego program na danej radiostacji i zamawiał czy zamawiała sobie piosenkę. Ty zamawiasz tą piosenkę, ktoś tam ją puszcza i ona leci na paśmie radia B. Natomiast jako że ty zmieniłeś czy zmieniłaś częstotliwość swojego odbiornika, ty słuchasz już zupełnie innego radia. Weźmy sobie tutaj radio D. Radio D jak dupa, czyli nic nie wychodzi, po prostu, tak? Dostroiłeś czy dostroiłaś się do radia D i nie usłyszysz piosenki zamówionej w radiu B. Rozumiesz? To nie jest tak, że ta intencja się nie spełnia, bo tak naprawdę spełniają się wszystkie intencje. One już są spełnione na chwilę obecną. Każda jedna intencja, która się w tobie pojawia, każde marzenie, każde pragnienie, to wszystko jest już spełnione. Rozumiesz? To wszystko tam jest dosłownie tak jak muzyka w radio. Kiedy chcesz posłuchać konkretnej muzyki, to nie jest tak, że ty musisz ją stworzyć. To nie jest tak, że ty musisz ją nagrać, wyprodukować i opublikować, żeby była dostępna. Absolutnie nie. Ty po prostu zamawiasz, w radio ją puszczają, tylko żebyś ty usłyszał czy usłyszała tą piosenkę, musisz być dostrojony czy dostrojona do pasma, na którym nadaje to radio. Rozumiesz? Przejdźmy sobie więc dalej. Tutaj może ci się to skojarzyć z poziomami świadomości Hawkinsa. Jeżeli tak jest, to bardzo dobrze. To dla mnie znak, że ja wykonuję swoją robotę ok i że ta wiedza gdzieś tam już się w tobie gruntuje. No ale dobra, jeszcze raz przejdźmy sobie do tego, tak? Mamy różne radiostacje. Radio Spokój na 103,3 FM, Radio Radość na 101,1 FM, Radio Miłość na 99,4 FM. To są oczywiście te stacje radiowe, których chcielibyśmy w życiu słuchać. Natomiast oczywiście są też inne stacje radiowe. Stacja <laughs> radiowa Żal na 98,2 FM, Radio Wina na 98,1 FM i Radio Wstyd na 98 FM oraz cała gama innych radiostacji, które cały czas nadają swój sygnał. I tak jak mówiłem, ty jesteś odbiornikiem. Rozumiesz? Ty nie jesteś nadawcą sygnału, ty jesteś odbiornikiem tego sygnału. I tak naprawdę w momencie, kiedy ty dostroisz się do konkretnego pasma, do konkretnej częstotliwości i będąc na tym paśmie wyrazisz intencję, czyli mówiąc inaczej, zamówisz swoją ulubioną muzykę, żeby została puszczona, to żeby ją usłyszeć, musisz pozostać na tej samej częstotliwości, bo jeżeli będąc na poziomie miłość, Zamówisz sobie piękną relację, cudowny, szczęśliwy związek, ale w międzyczasie pod wpływem okoliczności, zdarzeń, sytuacji, czy tak naprawdę czegokolwiek, zmienisz częstotliwość, którą odbierasz, na przykład na poczucie winy, co się dzieje? Na Radiu Miłość będzie leciał ten utwór. Będzie twoja cudowna relacja. Będzie to, czego pragniesz. Natomiast na Radiu Wina niestety o tym nie usłyszysz. Rozumiesz? Bo jest to inna częstotliwość, jest to inne pasmo. I dlatego, właśnie dlatego, to nie jest tak, że intencja się nie spełnia. Ona się spełnia, tylko być może w międzyczasie ty przestroiłeś czy przestroiłaś się na inną częstotliwość i dlatego nie słyszysz tej konkretnej muzyki, którą chciałeś czy chciałaś usłyszeć. Do tego się to sprowadza. Natomiast jeżeli chodzi o intencje, musisz tutaj wiedzieć jeszcze jedną rzecz. Intencja jest troszeczkę tak jak rakieta. A czego potrzebuje rakieta do tego, żeby wznieść się w przestworza? Rakieta potrzebuje oczywiście paliwa. I tutaj mówiłem, tak, o radiostacjach i konkretnych pasmach częstotliwości, natomiast musisz wiedzieć, że im wyższa jest emocja, im wyższej jakości jest emocja, tym tak naprawdę rakieta ma lepsze paliwo. Zapamiętaj to sobie. Twoje emocje są paliwem dla tej rakiety. I każda intencja. Dlatego właśnie warto zestrajać się chociażby z tymi radiostacjami. Radiostacja Spokój, Radość, Miłość, czy Wdzięczność. Dlatego, że w ten sposób dostarczasz swojej rakiecie naprawdę, naprawdę dobrego paliwa. Natomiast intencje wyrażane z poziomu żalu, winy, wstydu, strachu, złości, nienawiści czy czegokolwiek takiego mają bardzo, bardzo, bardzo słabej jakości paliwo. Rozumiesz? To tak jakbyśmy sobie spojrzeli, tak? Na przykład na benzynę. Benzyna ma coś takiego jak oktany, czyli tak naprawdę mówiąc tutaj w dużym uproszczeniu, oktany odzwierciedlają moc energetyczną benzyny. I benzyna może mieć bardzo mało oktanów, ale może być też wzmacnianą benzyną, która jest używana chociażby w samochodach wyścigowych, tak? Intencje działają dokładnie w ten sam sposób. Im więcej oktanów, czyli im wyższa jest emocja, im wyższe, im lepsze, im mocniejsze jest zasilanie, tym intencja szybciej, łatwiej, prościej przejawia się w Twoim życiu. Także pamiętaj o tym. Mam nadzieję, że wyniesiesz z tego filmu coś dla siebie. Mam nadzieję, że rozumiesz, dlaczego niektóre intencje, pomimo tego, że spełniają się wszystkie, to nie każda materializuje się w Twoim bezpośrednim doświadczeniu, a najważniejsze to to, że mam nadzieję i szczerze wierzę w to, że od dzisiaj zaczniesz świadomie kierunkować energię swoją życiową energię i zasilać swoje marzenia paliwem o najwyższej jakości. Paliwem, które ma ogrom oktanów. Paliwem, który sprawi, że każda Twoja intencja, każda Twoja rakieta doleci co najmniej do innej galaktyki, jeśli nie jeszcze dalej. A jeżeli, tu jeszcze taka dodatkowa informacja, jeżeli interesuje Cię temat intencji i chciałbyś dowiedzieć się jeszcze więcej na ten temat, to mam też mini szkolenie związane z tak zwanym segmentowaniem intencji. Link do tego szkolenia również znajdziesz tutaj na dole w opisie tego filmu. Z mojej strony tyle na dzisiaj. Życzę Ci cudownego dnia, cudownego wieczora, zależnie oczywiście od Twojej strefy czasowej, zależnie od tego, której oglądasz ten film. My widzimy się już prawdopodobnie za tydzień w kolejnym filmie. No i oczywiście od 20 zapraszam do alchemii, zapraszam na pokład, bo Ty również, tak jak każdy człowiek, może przekopać swoje wnętrze, może zgłębić nieświadomość i całkowicie zmienić zapisy informacyjne, które krążą w tej niewidzialnej chmurze energii, jaka otacza każdego człowieka. Cudownego dnia dla Ciebie, mnóstwo miłości, mnóstwo światełka i do zobaczenia już w kolejnych filmach. Namaste!